Ten rok jest rokiem zmian e, dla ciebie. E, Obiegła nas wiadomość, że zostaniesz e, mamą. E, Jak ty się z tym czujesz? E,
Bardzo dobrze, tak naprawdę już nie mogę się doczekać. Jestem w takim szale, tak naprawdę mamusiowym. Co chwilę coś mam nowego w domu. Już musiałam do takiego magazynku schować rzeczy, bo już mi się nie mieściły w pokoju.
Ale wiemy, że to będzie córeczka, tak?
Tak, córeczka moja wymarzona, więc bardzo, bardzo się cieszę.
Jeśli e, wybierasz się na zakupy, to już fa- faktycznie ciuszki, łóżeczko, wózek, te rzeczy e, już są zakupione, czy dopiero są planowane?
No wózek już jest, <laughs> wiem, że trochę wcześniej.
Ale jeden, czy tak jak u Ani Lewandowskiej, trzy, cztery?
No nie, na razie jeden, ale już w tym tygodniu ma dojść do mnie łóżeczko. <laughs> Więc no wiem, jest to, jest to dopiero piąty miesiąc, a ja już tak naprawdę prawie mam wszystko.
E, Jeśli chodzi jeszcze o ciążę Ani Lewandowskiej, czy ci zdarza się ćwiczyć w ciąży, czy, czy unikasz ćwiczeń?
Wiesz co, zawsze myślałam, że jak będę w ciąży, będę bardzo zapaloną miłośniczką sportu. No tak naprawdę no to tylko leżę na kanapie i wcinam czekoladki.
No właśnie, jak, jakie są te objawy ciąży? Czy faktycznie czekolada, ogórki? E, Jak to wygląda u ciebie?
Przede wszystkim słodycze, codziennie <laughs> słodycze, po prostu w ogromnych ilościach.
Ale wcześniej e, e, jadłaś, lubiłaś słodycze, czy właśnie w tym danym momencie masz ochotę na słodycze?
Jadłam, ale nie w takich ilościach. Ja teraz na przykład wstaję rano i musi to być tak mleko z płatkami, potem monte i potem kolejny, nie wiem, obiad też na słodko. No po prostu cały czas.
E, jak myślisz, spełnisz się w roli właśnie mamy?
Mam nadzieję, że tak, że się spełnię. No zobaczymy, jak to będzie, ale chciałabym być jak, jak najlepszą, jakbym mogła być mamą.
Ale już e, święta e, Bożego Narodzenia będziecie spędzać w trójkę, czy jeszcze nie?
No już tak, dziecko będzie już miało miesiąc, mam nadzieję, no planowane jest na listopad, więc, więc mam nadzieję, że będzie pierwsze święta będą wspólne już.